Pojawiła się nowa aktualizacja z lipca tego roku, także uruchamiamy nasze urządzenie. Z tego co widzieliśmy, bardzo fajne przepisy pojawiają się. Z czerwcowej aktualizacji naprawdę były świetne przepisy. Większość z nich wykonaliście, wykonaliśmy i zobaczycie u nas na kanale. Na pewno na uwagę zasługuje udon i sushi. No, przepisy były naprawdę bardzo dobre. Tutaj będą, no zaraz zobaczymy, czy nam się sprawnie pobierze. Dobra, urządzenie mamy już uruchomione. Czekamy, aż skoczą nam przepisy. Zawsze warto chwilę odczekać, zamiast zanim urządzenie po uruchomieniu e, połączy się z siecią. No i jak widzicie, e, chwilę po uruchomieniu dostajemy informację, masz nowe przepisy. W kategorii nowy znalazły się nowe przepisy. Wcześniej otrzymane przepisy zostały posortowane według odpowiednich kategorii i tam można je teraz znaleźć. Zobacz teraz. No i okej, pojawiło nam się kilka przepisów. Z tego co wiem, jest ich chyba dziesięć, zaraz je policzymy. No i co tutaj mamy? Chutney z wiśni. Czyli to będzie coś na zasadzie jakiejś przystawki być może? Ciężko powiedzieć. Dżem brzoskwiniowo-wino-, brzoskwiniowo-winogronowy. Jest to nasz faworyt, który będziemy chcieli zrobić w pierwszej kolejności. Zakładając, jak smakują ogólnie dżemy z Lidlomixa, na przykład truskawkowy, są one świetne, więc spodziewamy się, że i tu będzie podobnie. Gnocchi z czterema serami, ciekawe. Następne, krakersy z chutney brzoskwiniowym. Wydaje mi się, że to jest jakiś mus, jakiś dżem być może. Ciężko mi określić, ale myślę, że na pewno będzie oddzielny przepis na ten mus brzoskwiniowy, który tutaj, który tutaj jest i będziemy go na pewno robili. Kremowa polenta z sosem bolońskim z soczewicy. To może być ciekawe. Następnie malfatti w maśle szałwiowym. Ciekawe, nigdy czegoś takiego nie jadłem, nie robiliśmy. Panzerotti z szynką i serem i to jest naprawdę w porządku. Wyglądają tak to jak pierożki zasmażane. Teraz sobie zobaczymy, co tutaj w skład wchodzi dalej. Następne, różne warianty bruschetty. Na pewno wykonamy ten przepis. Sycylijska pizza sfincione. No ciekawe, ciekawe. I co następne? Włoskie wegańskie ciasto czekoladowe. Będziemy chcieli na pewno zrobić to wegańskie ciasto, ponieważ u nas na kanale bardzo mało jest wegańskich potraw. Żeby nie powiedzieć, to chyba nie ma żadnego. No bo my jesteśmy akurat wszystko, <laughs> wszystko żerni, także większość przepisów pojawiają się, ale jest też kilka rybnych. Sprawdźmy, co tutaj jest potrzebne do tego ciasta.
E, przepis jest przewidziany na dwanaście sztuk. E, wegańska czekolada gorzka, dwieście gram margaryny, ksylitol, czyli cukier brzozowy, namiastek, namiastki jajek w proszku, e, woda mineralna, laska wanilii, napój sojowy o temperaturze pokojowej, syrop z agawy, mąka, proszek do pieczenia, kakao do pieczenia. Ponadto tłuszcz i bułka do przygotowania formy. Ciekawy jestem, jaki tłuszcz, skoro to ma być e, wegański, chyba że jakiś e, z pochodzenia roślinnego. No nie wiem. E, bruschetta. Ciekawe, czy tutaj mamy samą bagietkę, czy mamy też różne warianty przygotowane do, e, co możemy na nią położyć. Zobaczmy. sto gram, dziesięć gram cukru, świeże drożdże, mąki, czyli tu mamy przygotowanie typowo na początku e, samej bagietki. No i tutaj, aha, i tutaj mamy po kolei klasyczne obłożenie z pomidorów, ząbek czosnku, bazylia, czyli to jest to, co będziemy już e, kładli na to. Pomidory, łyżeczka cukru, łyżeczka soli, mm, pasta z oliwek jest, pasta z tuńczyka, ponadto. Ok, czyli mamy trzy warianty samej bruschetty do przygotowania. E, I co jeszcze? No te pierożki e, mnie bardzo interesują. Ja już kiedyś takie coś jadłem i naprawdę to bardzo dobrze smakowało. Czyli mamy ciasto drożdżowe do samego pierożka. A co do środka wkładamy? Nadzienie. Mozzarella, szynka gotowana w plastrach, e, dwieście gram krojonych pomidorów z puszki, suszonych włoskich ziół, łyżeczka soli, pieprz, ponadto mąka. To będziemy na pewno chcieli wykonać, to może dobrze wyglądać, ponieważ w środku będzie się ciągnął ser, to będzie wszystko zapieczone. Wydaje mi się, że dobrze to się sprawdzi przy zrobieniu w frytownicy zamiast na patelni. No i co tutaj jeszcze nam więcej? Na pewno dżem. Na pewno dżem będziemy chcieli zrobić, bo dżemy z Lidlomixa naprawdę bardzo dobrze smakują. I co tutaj jest? Brzoskwinia, bezpestkowe winogron. Aha, czyli tu musimy bezpestkowe wziąć. No w sumie to ma sens, no bo jakbyśmy wzięli z pestkami, no to by nieprzyjemnie to się jadło i pestki są stosunkowo gorzkie, jeżeli je rozgryziemy. I cukier żelujący dwa do jednego. E, czyli to jest bardzo podobny przepis do tego, który robiliśmy w przypadku dżemu z truskawek, który możecie zobaczyć u nas na kanale. A tutaj mamy po prostu brzoskwinie ciemne, bezpestkowe winogrona. Ogólnie będziemy chcieli zrobić kilka wersji dżemów, ponieważ wychodzą naprawdę w porządku. Wszystko tutaj jest w punkt, jeśli chodzi o mieszanie, gotowanie, także urządzenie bardzo sobie dobrze radzi z tym wszystkim. No i dobra, zobaczmy jeszcze. Aha, i będzie, wiemy, że jeszcze jest dżem z wykorzystaniem borówek i ten chyba borówek i jakiś tam owoców leśnych, także ten przepis na pewno będziemy chcieli zrobić. Zobaczmy jeszcze gnocchi z czterema serami, co tutaj mamy. Czas przygotowania pięćset czterdzieści pięć minut, czyli nie mało, plus i z tego wyjdą nam cztery porcje, jest jako trudna, czyli gnocchi, jedna łyżeczka soli, średniej wielkości mączyste ziemniaki, mąka, pieprz, gałka muszkatołowa, Parvolone, nie wiem co to jest w ogóle, to jakiś rodzaj sera podejrzewam. E, Parmezan Taleggio, no to to znam, gorgonzola dolce, nie wiem czy jest jakaś różnica między zwykłą gorgonzolą a gorgonzolą dolce, ciężko mi powiedzieć, no ale to na pewno będzie do zrobienia. Tyle, słuchajcie, jeszcze raz tylko sobie przeliczmy, ile mamy tych nowych przepisów. Wydaje mi się, że ostatnio było ich dziesięć, a teraz mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć przepisów. dziesięć nowych przepisów. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, jakie przepisy z tego byście chcieli zobaczyć. Tak jak mówiłem, naszymi faworytami na pewno jest dżem, na pewno jest gnocchi, e, panzerotti z serem i szynką, bruschetta, no i to wegańskie e, ciasto czekoladowe. Jesteśmy bardzo ciekawi, bo nigdy takiego ciasta nie jedliśmy. Chcemy zobaczyć, jak to będzie smakowało. Jeżeli macie jakieś preferencje, macie jakieś podpowiedzi, już robiliście być może e, jakieś e, coś z tego rodzaju w Lidlomixie, dajcie jakieś wskazówki w komentarzach, e, co wam najbardziej podpasowało, co wy już wykonaliście i wam nie wyszło, bądź wyszło. Wszystkie uwagi mile widziane. A z naszej strony wszystko. Dzięki za oglądanie, miłego gotowania, korzystajcie z Lidlomixów, warto robić teraz wszystkie dżemy i tak dalej, mamy dostęp do świeżych owoców. W zimie jest to utrudnione, ponieważ trzeba się posiłkować mrożonymi albo sprowadzonymi, a teraz możemy to kupić wszystko na lokalnych e, ryneczkach, także jeszcze raz dzięki za oglądanie, widzimy się w przyszłych filmach i trzymajcie się, hej! Dobra, słuchajcie, mała poprawka. E, definicja czatnej, e, czatni. E, gęsty sos używany w kuchni indyjskiej, sporządzony z owoców, z warzyw, rodzynkami, czosnkiem, cebulą, musztardą i octem. No, taka jest definicja tego, także nie jest to, co mówiłem wcześniej, że to jest jakiś mus lub coś dżemopodobnego, to jest zupełnie co innego, także tym bardziej będziemy chcieli to wykonać, ponieważ e, nigdy wcześniej czegoś takiego nie jedliśmy, także na pewno to będzie ciekawie. Tyle jeszcze raz z mojej strony i trzymajcie się, hej!